Siemka, siemka. Witam wszystkich oglądających w tym pięknym poranku sobotnim. Na wstępie chciałem przeprosić za jakość wykonania wczorajszego filmiku, poprzedniego filmiku, gdzie się pokazywałem wam te foldery na monety. Jeszcze mam problem, jak nagrywam z czoła. Mam problem czasem ustawić tą kamerkę. Psy mnie tu z rana zaatakowały. Nie miałem serca ich wyganiać. Także widzicie ruszające się cienie. Dobra, krótko na temat. 5 paczek dzisiaj. Krótki unboxing. Pokażę wam, co przyszło. Bez żadnych przedłużeń. Jest monetka. Cóż my tu mamy? A już chyba wiem, co to jest. O, tak do kamerki, żebyście widzieli. Mam dzisiaj trochę spraw do pozałatwiania, także nie będę wam... O, jest Kapitan Ameryka. Mam nadzieję, że to jakoś widać. Druga paczuszka. Druga paczuszka, druga monetka. Też Marvel. Marvel już zaczyna zjeżdżać. Jest wielki boom na te monety. Nie wiem jak w Polsce, ale tutaj ma zaledwie kilka osób te monety. W rozsądnych cenach, gdzie można jeszcze jakoś tam kupić te monety, ma jedna osoba. Jest i Deadpool. Też świetna monetka. Mam nadzieję, że to jako tako widać. Ja ogólnie wezmę też, muszę sprawić jakąś lampę taką z tym światłem, bo to w takich warunkach nie można pracować. Wczoraj też takich na tym poprzednim filmiku taki klimat ponury był. O, i kolejne pudełeczko. Już tak trochę się wgniotło, widać tutaj. O tak. 10-pensówka z certyfikatem.
Też tak fajnie pakowane te monety. Jak ma człowiek czas, to fajnie. Jak się śpieszy, no to nerw chyta. Tutaj kolejny Marvel. Jest i Thor. Także powoli zbliżamy się do... Czego mi brakuje? Mamy no mamy Spidermana, mamy Amerykę. Tu kolejne dwie. Aha, to mamy. Thor i Iron Man. 6. Brakuje nam Hulka. Hulk i Black Panther. Black Panther idzie z Francji. Tak jak mówiłem, tutaj bardzo te monety skoczyły. Ja jeszcze teraz wczoraj dokupiłem tych monet, dokupiłem dwa Spidery. Z Francji idą dwie Pantery i dwa Hulki. Tam jeszcze były bardzo tanie, jak na ten czas te monety. I co tu jest? O, jest i Hulk. Tak jest. Także z Marvela mamy już 7 monet w kolekcji. Jak widzicie na załączonym obrazku. Mam nadzieję, że to lepiej widać na tej, bo tej komórce tak słabo widzę na telefonie. Tak. Plus mamy Ameryka. Te dwa wynalazki tutaj. Moim zdaniem niepotrzebnie spierdzielone. No ale kto wie. Spider-Man i Thor. Tak. I tu są trzy monety dla Kamila. Jest Ameryka, Spider-Man, Thor i dwa Redback Spider. Czyli Kamil ma już u mnie 5 monet. Nie wiem, co jeszcze ma przyjść. No na pewno ma przyjść ta Francja. We Francji będzie Hulk, no i Pantera. Czyli Kamil będzie miał 5 monet. Jedną sobie kupił. Kupił sobie Deadpoola. No ja będę musiał znaleźć Ironmana i Thora jeszcze jednego. Iron Man i Thor. Także To jest dzisiejsza tutaj dostawa monetek. A już nie wiem, które są które. Generalnie 5 monetek przyszło z tą tutaj 10-pensówką. Jakby ktoś chciał, poszukiwał jeszcze Hulka, ceny są kosmiczne na te monety teraz. Ja jeszcze z ostatnim psim swędem kupiłem z Francji dwie pantery i dwa Hulki. W dobrych cenach. Z przesyłką bardzo dobre ceny. No niestety chyba wziąłem ostatnie dwie pantery, gdyż patrzyłem wczoraj, zostały tylko Hulki. Tak, żeby ktoś potrzebował Hulka. Taka oto monetka piękna. Jakby ktoś potrzebował Hulka, mogę dać namiary. Nie, tylko nie wincie mnie, jak tam coś będzie później nie tak. Ja zamówiłem tam monety. Przyjdą, potwierdzę. Szufladki się sprawdzają. Zarąbista sprawa. Wczorajszy filmik trochę mi nie wyszedł, za co przepraszam. Ale jak będę robił kolejne projekty, jeżeli chodzi o te moje foldery na monety, no to będę wam na bieżąco pokazywał, jak wy byście chcieli jakiejś takiej porady technicznej, jak coś zrobić. Zawsze do mnie uderzcie. Znam się na tym lepiej niż na monetach. <laughs> Także to tyle. Dzięki za oglądanie. Ja jeszcze dzisiaj może na wykopki skoczę. Mam pozwolenie na drugie pole, także busy day. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pozdrawiam kolegów z drugiej branży, że tak powiem, o której trochę zapomniałem. Pozdrawiam Adi Wejherowo, Egona, Gankolsena, kogo tam jeszcze? Wejherowskie Wykopki, Kojak Mazury, Polish Indiana Jones. No i oczywiście druga część mojej widowni, monety, czyli Rekin Srebra, Lubię Pieniądze, Złotodziób, Srebrna Skarbonka, inwestujmy w siebie. Wspierajmy się wszyscy. Trzymajcie się, cześć.